Cześć, z tej strony Piotrek z kanału FreakFightPolska Extra. Powoli zbliżamy się do kolejnej pełnej liczby, czyli 20 tysięcy subskrypcji, więc widzów niesubskrybujących jeszcze kanału zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku poniżej. Przeżywamy ogromne zamieszanie w całej branży freakfightowej i w sumie prawie niczego nie możemy być pewni. Powodów takiego stanu rzeczy jest bardzo dużo i w sumie ciężko powiedzieć, jaka jest w ogóle przyszłość freakfightów w Polsce. Osobiście mam na to dwie teorie, jak będzie wyglądał rynek freakfightów w przyszłym roku i są to tylko moje przypuszczenia, które no w sumie często się sprawdzały, jeśli oglądacie regularnie ten kanał. Wydaje mi się, że na wojnie federacji najwięcej skorzysta Prime, który od kilku gal idealnie dostosował się do rynku i dobrze wiedzą, że nie ma co walczyć o pierwsze miejsce oraz stawiają po prostu na zarobek, kontraktując kilka mocnych medialnie droższych nazwisk, przy czym resztę karty wypełniają mniejszymi, które na plecach tych większych zawodników promują, zyskując przy tym nowego zawodnika, który walczy dla ich federacji i przyciąga uwadze widzów. Tak właśnie stało się z Taazym, któremu federacja dała szansę zawalczyć i pokazać się na konferencjach z Robertem Pasutem. Taazy idealnie wykorzystał swoją szansę, dał niezłe show w oktagonie, po czym będąc na fali został zaproszony do turnieju Fame, który wygrał. I tym sposobem na Prime 10 federacja zyskała ogromną gwiazdę w main evencie, która w dodatku zarobiła im kasę, ponieważ część wygranej z turnieju trafi właśnie do jego rodzimej federacji, z której został wypożyczony. Prime ciągle działając sobie w tle wielkiej dwójki rozwija się i przyciąga koneserów dymów. Mówi się o liczbie sprzedanych pay-per-view na poziomie od 70 do 100 tysięcy licencji, co przy niedrogich zestawieniach pozwala właścicielom Prime zarobić i wciąż organizować kolejne gale, bo kto by pomyślał, że doczekamy się już 10. gali tej organizacji. Natomiast z wojny Fame Clout według mnie nikt nie wyjdzie za dobrze. Jestem przekonany, że Federacja Fame straci wizerunkowo na całej wojnie i może to skutkować mniejszym zainteresowaniem sponsorów. No i przypomnijmy, że wciąż czekamy na zapowiadane brudy, które mają wypłynąć na federację z zapowiedzi kanałów Komentary. Jednak jeśli Fame naprawdę chce iść na noże z Clout, to mniejsza federacja ma naprawdę małe szanse. Właściciele Fame MMA zarabiają miliony na każdym wydarzeniu i mają naprawdę duże środki na to, aby uprzykrzać życie Cloutowi, u którego w kasie podobno, według Natana Marconia, jest krucho. Natomiast według Krakena są dwie opcje na najbliższą przyszłość Federacji Clout i Clout MMA 6 ma odbyć się 19 października.
Otóż powiem Wam tak, Clout, są dwie opcje na Clout teraz, które są dość głośno. Pierwsze, Clout, jeżeli chwilowo zostanie tak jak jest, w KRS-ie oczywiście, czyli ci włodarze, ci udziałowcy, którzy są na długach, polecą dalej, no to zrobią galę tydzień przed Prime MMA z moich źródeł informacyjnych. Także tydzień przed Prime może być Clout, lecz jeżeli Clout wykupi Pewna, jakby to powiedzieć, duża spółka, również działająca w tej branży, no to nie będzie Cloutu wtedy. I w ogóle chyba Cloutu nie będzie.
Według informacji Natana, jakaś spółka może być zainteresowana kupnem Clout. Mówiło się o Fame, które w ten sposób mogłoby przejąć zawodników federacji, czy o samym Zbigniewie Stonodze. Jak będzie w rzeczywistości, myślę, że dowiemy się w najbliższych tygodniach. Jest oczywiście jeszcze druga teoria, która mam nadzieję, że się nie wydarzy, ale wciąż dochodzą do nas słuchy, że tematem freak fightów zajmują się organizacje rządowe, a demoralizujący wpływ branży na młodych odbiorców może być powodem na całkowite zbanowanie wydarzeń freak fightowych w Polsce. Jednak branża ta ma już 6 lat i przez te 6 lat rząd interweniował tylko raz w przypadku powiązań czeczeńskich w spółce High League, po czym nagle powstało Clout i zasypało dziurę po High League. Nasuwa się więc pytanie, czy w końcu rząd się obudzi. Również tutaj możemy tylko spekulować. Myślę, że poziom dymów we frikach lekko opadł ostatnimi czasy i trzyma go tylko Prime. Gdy ten organizuje jakieś konferencje, zawsze zwiastuje nagły ban od rządu, ponieważ poziom dymów zawsze jest na najwyższym poziomie. A jak wy widzicie przyszłość branży freakfightowej w przyszłym roku? Dajcie znać w komentarzach, a w dzisiejszym odcinku między innymi: czy Paris Platynow będzie zbawieniem dla freaków? Edzio odpowiada na zarzuty w jego stronę. Spina na linii Pasut Revo. Wracając jeszcze do tematu przyszłości freak fightów, to od kilku gal widzimy już powolny spadek zainteresowania wydarzeniami freakowymi. Nadal są to potężne liczby, ale nawet gala na Narodowym nie była w stanie pobić rekordu sprzedanych pay-per-view. Jednym z powodów, dlaczego tak się dzieje, jest też to, że kto miał zawalczyć, to już w sumie zawalczył. Zdecydowanie łatwiej wzbudzić zainteresowania widza pierwszym występem ogromnej internetowej gwiazdy typu Nitro niż na przykład kolejną walką Ferrari Polak. Jednak jak się tak zastanowimy, to dużych postaci, które mogłyby zawalczyć w oktagonie i wzbudziły ogromne zainteresowanie, już praktycznie nie mamy. Wiele osób liczyło na walkę Buddy, jednak ten przy jego zarobkach musiałby to zrobić for fun, ponieważ kasa we frikach raczej go nie skusi. Odmówił również Książulo, który również szuka zarobku w innej formie. Ja mam w głowie jednak jedną postać, której walka na pewno wzbudziłaby ogromne zainteresowanie i ten uczestniczył już nawet w programach organizacji Fame, jednak o jego walce musieliśmy zapomnieć, a jest nim Paris Platynow. Jestem przekonany, że walka Parisa sprzedałaby ogromną liczbę pay-per-view i powiem wam więcej, ten nie jest takim amatorem i ostatnio na jego Instagramie zobaczyliśmy próbkę umiejętności, co rozpaliło marzenia fanów o występie Parisa na Fame.
Chodzimy. I jeszcze raz. Yeah!
Natomiast postacią, która zdecydowanie podbija zainteresowanie freakami, jest nagle Taazy, który, jak mówiłem, dał się poznać szerszej publice właśnie dzięki świetnej walce z Robertem Pasutem. W ostatni weekend panowie mieli okazję spotkać się face to face, ponieważ ci spotkali się przed niuansem w Warszawie podczas transmisji Sutonatora.
A co ty? A co ty na mnie mordę drzesz, co? Nieładnie, nieładnie, nieładnie. Pobiłeś k***a złote dziecko freak fightów, Denisa Załęckiego.
Kurwa, nie telewizor tego telefonu.
A jakbyś go k***a uszkodził, to co?
Miał lekko ale dziwi się, nie dziwi się, kurwa.
Ale miał pizdę taką.
On mówi, a ja w niego bum, bum.
<laughs>
O w szoku pewnie, nie?
A ty na mnie nie będziesz krzyczał, k***a.
Beka.
Nie no, ładnie, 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 ładnie.
A dumny jesteś to, że teraz ze mną walkę każdy, wiesz, o, pas nie był w formie, a to chuj, narodowo wygrywam, Denisa
A to do rozjebania, jestem drugi w Polsce, s***y.
Dymów i złej krwi między panami nie było, jednak na transmisji Roberta nagłej zaczepki poszukał inny anonimowy fighter, którego Sutonator po prostu zlał.
A na p***ę? Dobra, dobra, idź, idź, kurwa, idź. Wyluzuj się. Widzę, że cię zgrzało mocno. Ale co wyjebałeś na p***ę?
Wyjebać to w nie.
Ale komu?
Tobie kurwa komu?
Czemu?
Chodź tu, dawaj, lecisz.
Weź, daj spokój, Eryk, Eryk. Uspokój się, chodź, nie bój się, chodź.
Ile federacje płacą zawodnikom? O tym już krążą legendy, jednak również dzięki Sutonatorowi mogliśmy dowiedzieć się, ile ten dostaje za swoje pojedynki w federacjach freakowych.
O zobacz, patrz jakie Volvo, Robert.
Co?
Uzbieraj.
Ile?
320.
Ja. No, ale to nówka?
Nówka.
320 teraz za walkę nie mam, kolego, wiesz?
No to kurwa, jedna walka i masz Volvo.
No nie mam nawet za walkę tylu.
A. To dwie walki masz Volvo.
No dwie to nie, to mam dużo więcej, ale...
Natomiast spinę, ale tylko medialną, mamy między wspominanym Sutonatorem a Revo, którym po prostu nie jest po drodze. O Robercie wypowiedział się Revo na jednym ze swoich streamów, gdzie ten nawiązał do słów Pasuta o tym, że można uderzyć kobietę.
Panowie, jeżeli macie w domu pierdolną laskę, która was bije, pluje na was, szarpie, to po pierwsze musicie jej k***a oddać i się nie bójcie konsekwencji, bo to nie jest tak, że kobiet się nie bije. Jak ona k***a zaczyna, to jej k***a musicie oddać, bo musicie bronić swojego honoru. Bo teraz się zrobiło tak, że k***a równouprawnienie, ale jak ona cię uderza, ty jej wyjebiesz, to nagle ty jesteś ten gorszy. Ja jej powiedziałem tak, uderz mnie, to cię k***a tu zajebie. Stop przemocy domowej, zgadzam się, jak kobieta bije faceta, to tak nie powinno być. I jeżeli ona do mnie z agresją podchodzi, powiedziałem jej, ty mnie oplujesz, ja cię opluję. Ty mnie uderzysz, ja cię uderzę.
Ogólnie rozwijanie takiego konceptu na zasadzie ludzie powinni się napierdalać, agresją reagować na agresję i wracamy do dżungli, że wygrywa ten, kto jest silniejszy, no to trochę tak średnio moja wizja świata, jak mam być szczery.
Może dlatego, że ma 1,76 m i waży 75 kg, a nie 1,95 m i 110 kg. Może dlatego, nie wiem.
Podgryzanie jest również w drugą stronę, jednak nie siłą argumentów.
O, patrzcie, polski śmieć zrobił energy drinka sobie z alkoholem. Spróbujemy, Revo. Jak smakuje ci, Peusz? Przyznam, że dobre. To ci się, Revo, udało. Nic ci się w życiu nie udało, ale to ci się udało. A nie jeszcze wpalanie się w cudze problemy i robienie afer każdemu, to też ci udało. Twoje zdrowie, żeby się stracił. <laughs>
Na Clout mogliśmy zobaczyć walkę Gracjana Szadzińskiego z Natanem Marconiem. Ta walka na ten moment chyba odeszła w niepamięć, jednak Gracjan nie zapomniał o jej konflikcie, o czym przypomniał na Insta Stories.
Pamiętam, co ci obiecałem, pamiętam, co mówiłeś, pamiętam, jak się śmiałeś, pamiętam, na co sobie pozwalałeś i ty dobrze wiesz, co ci się za to należy. Miałeś to dostać teraz, ale zmieniłeś sobie organizację i nagrałem to głównie po to, żebyś o tym pamiętał i że ja pamiętam o tobie i przyjdę. Tak jak obiecałem, a słowo dotrzymuję.
Długo oczekiwanym zawodnikiem, który wypadł z obiegu freaków z powodu problemów z prawem, jest Paweł Scarface Bomba, którego mogliście zapamiętać dzięki popisom na konferencjach, gdy ten potrafił rozbawić widza do łez. Paweł założył ostatnio TikToka, na którym pokazał, jak pakuje się do więzienia.
Siemanko. Get ready with me to pudło. Pięć książek, pięć koszulek z krótkim rękawem, dwie pary długich spodni, dwie bluzy z długim rękawem, bielizna bez limitu, ale długie skarpety, kosmetyczka, pasta do zębów, szczoteczka, dezodorant w sztyfcie nieszklany, dwie pary butów, no i kurwa żadnych perfumów, kurwa, gibasów i innych dziwnych rzeczy. Jedna z ważniejszych rzeczy, jarasz czy nie jarasz szlugów, ziomuś, to zabierasz szlugi. Jest to waluta. Najważniejsze. Żyjcie tak, żebyście nie musieli pakować takiej Samarii jak ja. Do zobaczenia niedługo. <laughs>
Duży rozgłos zdobył natomiast Edzio, który w śnieżno-białej koszulce przemierzał popowodziowe tereny, rapując o tragedii, którą przeżyli mieszkańcy tych terenów. Ten zebrał ogromną falę krytyki, na którą w końcu postanowił odpowiedzieć, oczywiście rapując.
Czy mój filmik o powodzi był nie na miejscu? Uważam, że nie. Byłem w trasie na koncertach, widząc newsy o powodzi. Nie umiem obok takich rzeczy obojętnie przechodzić. Z racji moich zasięgów poczułem odpowiedzialność, żeby to nagłośnić, aby jak najwięcej ludzi wsparło. Pojechaliśmy z trasy, będąc cały czas w ruchu, wracałem z koncertu, nie miałem przy sobie innych ciuchów. Czy rapowanie w takim filmie było nie na miejscu? Gdybym nie rapował, filmik by nie zrobił zasięgu. Wykorzystałem mój content, by w ten sposób ludziom pomóc. Na ten moment filmik łącznie zrobił ponad 5 milionów. Jeśli 10% z tego wpłaciło choćby złotówkę, to daje nam łącznie ponad pół miliona na tę zbiórkę.
A na dzisiaj to już tyle. Jeśli film Wam się podobał, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!